Cześć, siemanko, z tej strony Nolif, witam was w odcinku na koncie zero pucharków, ale zanim jednak zaczniemy, to co dzisiaj będziemy robić? Mianowicie spróbujemy dzisiaj wydać
cztery tysiące gemów, czyli bardzo dużo.
w jak najszybszym czasie. Jest to, no myślę, że ten odcinek nie będzie długi przez to, że będziemy próbować to szybko wydać. Jeżeli chcecie kolejny odcinek mega szybko, na przykład, nie wiem, jutro, to zostawcie tutaj łapkę w górę. dziesięć tysięcy łapek i od razu z bomby nagrywam dla was odcinek. Myślę, że dziesięć tysięcy to nie jest duży próg dla was, szczególnie, że nagrywamy dzisiaj mega, ale to mega dobry film. Ok, dobra, także przechodzimy na konto. Jesteśmy już na naszym koncie. Pamiętacie, ostatnio skończyliśmy z takimi postaciami, pokazuję dla osób, które oglądały tą serię z tydzień temu, bo ostatni odcinek był z tydzień temu. No i co? I kupujemy sobie od razu postaci, więc oferta specjalna kup Gina, także już dwieście dwadzieścia dziewięć gemów poszło. O Jezu, ja słuchawek nie zauważyłem. Nie za... Dawaj licznik M R C i od razu mamy skina, więc, więc jest spoko. Dobra, lecimy dalej. Kupujemy od razu Ricardo, więc mamy drugą postać już i oczywiście kupiłem tylko to dlatego, żeby szybko wydać. Dobra, lecimy dalej, bo my tutaj nie mamy czasu, więc otwieramy sobie mega box, żeby nam coś ciekawego wyleciało. Shelly, Rico, Jean, Daryl, Poco, ale żadnych specjalnych rzeczy, to nie wiem czy dobrze, bo dzięki temu szybciej otwieramy. Oczywiście nie będę się jakoś ultra... Albo dobra, będę się ultra, mówię, najszybsze wydanie czterech tysięcy gemów w historii na, na całym YouTubie. Ile już wydaliśmy tak sobie? Już pięćset poleciało. E, to my mamy dzisiaj duży opening z tego co... Ej, będzie postać, będzie postać. Ej, czy będą nawet dwie postacie, czy jedna? Dwie postacie w jednej skrzynce. Pierwszy raz mam takie coś. Dwie postacie w jednej skrzynce, siedem było. Jak próbowałem nagrać odcinek, to nigdy mi się to nie udało, a teraz dostałem dwie postacie w jednej skrzynce. Ej, pierwszy raz w życiu. Wow, to mamy już prawie wszystkie postacie z, tej, z tego co wiem. Nie no, legend nam brakuje jeszcze, więc... Ale sorry, że się tak zawiesiłem, bo naprawdę... Yy, no mega. A i jeszcze przypominam, że jeżeli chcesz, żebym to u ciebie na koncie otworzył skrzynkę Megaboxa, to wystarczy zostawić komentarz, gdzie napiszę swój nick, no i tam wybiorę jedną osobę. A co? Skoro tak u siebie otwieram, to u was też mogę to otworzyć, nie? Chyba bez problemu. E, dobra, lecimy dalej, bo my tu dopiero wydaliśmy tysiaka. A my ma-, dobra, ja to muszę rzeczywiście szybciej zacząć robić, bo nawet w takim szybkim tempie to przecież ile to jest skrzynek? dziesięć? Yy, Jezu, to jest pięćdziesiąt skrzynek megaboxów. Jezu, tyle to bym chciał na swoim głównym koncie otworzyć, bo na swoim głównym koncie mam braki, a na tych kontach zawsze co rozdaję milion rzeczy ciekawych, nie? W ogóle ten odcinek mnie tak to kosztuje tysiąc złotych, jakby nie patrzeć, skoro wszyscy wydaje cztery tysiące gemów, ale że dawno nie było odcinka, to trzeba zrobić coś od razu agresywniejszego niż zawsze, także Jean, Sandy, Shelly i tak dalej, więc tutaj mamy git, lecimy dalej. Jezu. Dawno nie otw-, nie, chyba był gdzieś odcinek, gdzie marnowałem cztery tysiące gemów, ale, ale tylko raz go zrobiłem i potem powiedziałem nigdy, nigdy więcej. Dobra. A jak jesteśmy w tym momencie openingu, to jeżeli dotrwaliście, to możecie napisać sobie na przykład ja jestem, bo mam dla was super ważną informację jeszcze. W pierwszej linijce opisu znajdziecie mój drugi kanał, na którym nagrywam C S G O, więc jeżeli gracie, to możecie zasubskrybować albo po prostu zasubskrybować, zrobić mi prezent. Jednej osobie, jak naciśnie subskrybuj i dzwoneczek, coś rozdam, bo ja widzę, kto zasubskrybował nowy, więc zachęcam i lecimy dalej do odcinka. Dobra, a my wracamy do otwierania megaboxów.
I no tutaj piątka. Przez to, że wyleciało mi tyle w jednej skrzynce, to podejrzewam, że już mi żadna postać nie wyleci, bo ostatnio mieliśmy farta w tamtej serii z tym legendarnym krukiem, który wypadł nam, bo w sumie przed levelowaniem konta mieliśmy wszystkie postaci, nie musieliśmy jakiejś postaci potem w megaboxie szukać, od razu nam wszystko wypadało, więc całkiem spoko. Dobra, lecimy z kolejnym. Cały odcinek otwierania megaboxów. Chyba że sobie kupimy jakiegoś skina, nie będziemy tak cały czas megaboxów otwierać. Co to jest fajne, ten El Primo jest kozacki. I co, to tym skinem zaczęliśmy poprzednią serię, więc kupimy sobie na razie El Primo i może ten skin, którym zaczęliśmy poprzednią serię, to... O, jaki on jest fajny, to jest całkiem spoko, więc go też kupimy, bo to była pierwsza, pierwsza seria konto zero pucharków i to był pierwszy skin, który go kupiliśmy. Pamiętam, że było wtedy drogo mega, a teraz jest na przecenie, więc nie warto czasami wydawać wszystkiego. Chyba wszystkie te skiny kupię z tego względu, że... że no trochę tych gemów mamy do wydania. Dobra, do Sandy też. Jak ktoś wygra to konto, to nie dość, że będzie miał wszystko, to jeszcze będzie miał tonę skinów i będzie się mógł pochwalić. O, na przecenie jest ten skin. Kozak, trzydzieści dziewięć tylko kosztował, więc całkiem fajnie. Polecam kupić, bo jeżeli ktoś nie ma, bo wy też macie go prawdopodobnie na przecenie. Dobra, my lecimy dalej z megaboxami, bo mimo że wykupiliśmy cały sklep, to cztery tysiące gemów to jest aż nadto. O, aż osiemdziesiąt osiem. To ja jestem ciekawy, jak wylewelujemy postać po tym, po tym mega openingu. Co chwilę gemy nam lecą też, przez to mi się zdaje, że może więcej otwieramy, bo co patrzę, to gemy nam wylatują z tych megaboxów i to nie jedne, nie dwa, tylko na przykład po dziesięć, tak jak teraz było. To jest mega dobre, dobra. No i trzy gemy, widzicie? Tym, jak ktoś, jak ktoś jest taki szalony, to może podliczyć i napisać w komentarzu, o sześć będzie postać. Ile gemów wypadło łącznie z tych wszystkich skrzynek? Jaką postać obstawiacie? Ja obstawiam legendę i obstawiam yy, kruka, o którym mówiliśmy. No, ja nie wiem, takie mam wrażenie. Nie, to jest Karl. A, no Karla nam brakowało, ale mamy wszystkich bardzo rzadkich już, więc całkiem spoko i boostery. Okej, tych boosterów też mamy już spoko, trzeba zobaczyć, ile mamy, jeżeli wylecą. Kurde, jak ktoś wygra to konto, sam bym takie chciał. A, one nie pokazują się, ile mamy. No dobra, to nieważne. Dobra, lecimy dalej i kolejny megaboxik. No, nie uda mi się tego wydać. Nie. O, jest Tara! Nawet nie zwróciłem uwagi, to, to kolejna postać. Nie wiem, ile postaci w tym odcinku wyleciało, ale naprawdę chyba mega sporo, nie? Nie, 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 nie wiem, czy, czy się ze mną zgadzacie, czy nie, ale yy, chyba nigdy nie wypadło tyle postaci w jednym odcinku, bo to już było te dwie z jednej skrzynki, trzy, cztery, no z pięć, sześć postaci ogólnie wypadło. Dobra, otwieramy jeszcze megaboxa kolejnego, ale dzisiaj odcinek jest przepełniony. Ja wiem, że niektórzy oglądają i mówią, kurde, na moim koncie też bym tak chciał. No mówię, jest szansa, wystarczy, że napiszecie komentarz, oczywiście nie otworzę, nie otworzę tylu skrzynek, ale jednego, dwa megaboxy mogę wam wcisnąć, więc myślę, że to jest sporo, spoko boost dla konta, szczególnie, że to jest około... Patrzcie, jedenaście! Nie wiem, jak ktoś to liczy, to pozdrawiam go teraz w tym momencie. E, dobra, e, osiemset, to jeszcze na dziesięć skrzynek nam brakuje, tak? dziesięć skrzynek, więc raz, z zamkniętymi oczami, teraz jedna, zobaczę, zobaczę, spróbuję ocenić, czy jest postać. Nie ma oczywiście po dźwięku. No cały czas lecą gemy, naprawdę. Ja nie wiem, czy już nie powinienem skończyć otwierać tych czterech tysięcy przez te gemy wszystkie. Dobra, jeszcze lecimy z kolejną.
I jeszcze lecimy z kolejną. Jezu, jakbym nagrywał to na dwa dni, to bym, skle- to bym chyba skinów więcej kupił, bo tak to wydam wszystko na te megaboxy. Dobra, jeszcze pięć megaboxów zostało nam na szybko. Nawet nie patrząc, czternaście gemów. Ja nie wiem, czy to jest jakiś cheat, że otwierasz szybciej i gemy le- i pięć gemów. No cały czas gemy lecą. Nawet nie zdążę myśli powiedzieć, a tutaj już lecą kolejne. Dobra, w każdym razie ostatnie chyba trzy zostały. No i będą gemy. <laughs> dziewięć gemów, naprawdę, cały czas. Chyba przez to, że tyle gemów wrzuciłem w te skrzynki, to mi gra chce oddać. Szanuję. I będą znowu oczywiście, tak jest, trzy. Tylko ja muszę tu skończyć, panie, to wydawać w końcu, a nie, że mi cały czas oddajesz gemy. Dobra. Ostatni megabox to będzie na pewno. Już. No i znowu dwanaście. W każdej skrzynce. Dobra, czekaj, ile mam teraz? No stać mnie na jednego tego, nie? Ale że zamiast tego to kupię komuś może booster, jak będzie grał sobie na tym koncie jeszcze, żeby sobie miał na co wydawać, a tu my za golda sobie kupimy jeszcze cały sklep na samym końcu, bo to szkoda nie kupić, skoro tutaj mamy rzeczy, takie jak do El Primo, do Sandy i do Poco. Dobra, i teraz lecimy ulepszać nasze postacie, więc zaczniemy może od, od tej, od poziomu mocy i zaczniemy od najniższego, zobaczymy jak te postacie będą się przejść w górę. Także trzeci level Tara tutaj, o, Karl to poleci. Piąty level, ty tak szczerze to nie wiedziałem, że Karl, bo wypadł nam dzisiaj, nie? Dobra, tutaj mamy szósty. Sandy, o, do niej dużo było, do, znaczy do niego. Tu też jest szósty, do Bibi. Szósty, dobra, spoko. Wszystkie chyba będziemy na szósty z tych małych. No tu mamy na siódmy nawet Gina, więc Gin bardzo szybko. I tutaj mamy od razu Poco na siódmy. Dobra, jak dalej stoimy? Więc tak, trzeci, trzeci. Tara będzie najniżej. Ej, on... Tu był potencjał na Star Powera, ty w następnym odcinku będzie Star Power na niej sto procent. Leon na szósty, teraz Barley. Barley na siódmy, więc chyba siódmy jest najwyższy, jaki osiągniemy. Nie, chyba, że tam był ósmy. I El Primo. O, tutaj też jest dużo. Tutaj też jest siódmy. I to wszystkie? Nie. Tutaj mamy jeszcze... O, tu, tu jest potencjał na Star Powera. Siódma jest największa, więc Shelly, ósma. No, Shelly będzie najwyżej i Poco ma szansę ją dogonić. Yy, tak, ale nie mamy o dziwo golda, więc mimo tego całego otwierania nie możemy ulepszyć wszystkiego na maksa. Dobra, więc staniemy sobie dzisiaj tym El Primo w lobby, bo jest mega fajny. No i dzięki za to, że oglądaliście odcinek. Jeżeli chcecie, aby pojawił się ultra szybko następny, to pamiętajcie, łapka w górę, e, komentarz, jeżeli chcecie wygrać. No i co, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!